Hejka, jestem Basia i będę dla Was nagrywała Toca Boca rodzinę. Oczywiście muszę Wam najpierw wszystkich przedstawić. Będziemy nagrywać dużo filmów, naprawdę dużo, dużo, dużo. Więc no, będę się starała robić daily, ponieważ mamy grudzień. Tylko już dzisiaj bym musiała nagrać dwa filmy, na spokojnie to się da. Ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie takie daily. Więc ja już nie przedłużam, idę Wam przedstawić postacie. Już się zebrałam z całą rodzinką. To jest najstarsza siostra Maja. Maja naprawdę kocha stylówy. Więc no. Tata, oczywiście Filip. Piesek nazywa się Dym, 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 Zoja. Zoja naprawdę będzie jest piękna. Lara jest najmłodsza, a mama oczywiście Dum, brum, Basia. Więc no, my się już widzimy w domu, ale trzeba powiedzieć tytuł tego odcinka. W sensie na początku już mieliście tytuł odcinka, nie? Więc dekorujemy ten dom. Pokażę wam ich dom, wiecie, bo to jest film wiecie, że zapoznajecie się z moimi postaciami. Dobra, już jesteśmy. Tutaj mamy oczywiście przedpokój, mamy tu skrzynki, wiecie, różne do zmieniania. Na pewno mamy lampę tu, o, dzwoneczek, który oczywiście nam działa. Więc no, drzwi są. <laughs> Tak wygląda nam ten. Tutaj oczywiście jest przebieralnia, wiecie, tu na razie nic nie ma, bo no mam dawno ten dom, ale po prostu no muszę po prostu wziąć się tak, żeby tutaj coś tu było na tych półkach. I będzie, bo w tym odcinku tym się zajmiemy. Nie chciałam przy windzie tak bardzo stroić, ale dziś przystroimy. <laughs> Kuchnia no nie jest jakaś spektakularna. I te na górze przyprawy myślę, że weźmiemy sobie normalną półeczkę. No jak widzicie, też jest żółte pudełko, żółte po prostu te. I tu jest miejsce nie na 4 osoby, tylko na 5. Tak, jeszcze jest taki mały, mały bobasek, bardzo malutki. Więc no, tu mam oczywiście szafki, szafeczki, sofeczki, lodówka.
Salon, wiecie, jak ten dom wyglądał wcześniej? Dosłownie był wybudowany, bo na TikToku sobie prześwietlam i widzę ciągle takie, że to mega ładnie wygląda, jak jest już dużo rzeczy. Nie, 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 to w ogóle mi się nie podobało. Może kuchnia. Troszkę jest tu zapełniona, ale to jest kuchnia, nie? Kuchnia, trzeba nadać mu smaczku. Kominek i łazienka. To jest coś, co ja kocham, ma takie bardzo ładne. I nie mogłam się powstrzymać. Musiałam zrobić ten pokój, ten pokój, ten pokój. Oj. On jest według mnie, nie? Nad nim, właśnie powiem wam, że nad nim siedziałam najdłużej. Dobra, lecimy sobie na drugie piętro. Dobra, to jest na lato, nie? Ale ja nie zamierzam się przeprowadzać, żeby robić coś śnieg, nie? Śnieg? Nie. I tak będą narty. Straciłam właśnie odcinek jakiś, ale okej. Tu nie będę zmieniała domku, bo chcę. No, no girl. Tutaj tak, tutaj winda już jest bardziej przystrojona, tylko oczywiście te rośliny będę musiała skasować, bo będą tu coś innego. Pokój rodziców, tutaj widzicie, mam pokój. Tutaj torby, tutaj torby. I ja wiem, proszę nie zadawać pytań, dlaczego to są dynie, bo dopiero co było Halloween, nie? To było jeszcze bardziej przystrojone, więc troszkę ogarnęłam tu. Pokój naszej siostry. Tutaj też widzicie pajęczyny, jakieś takie zmiana koloru ściany, nie? Pokój naszej małej tej. Nie wiem, czy jej będę jakkolwiek to przyzdabiać, ale ona musi już dosłownie troszkę urosnąć. Ale jest mała, to jeszcze nie. Zrobimy jej na pewno jakieś przemeblowanie, bo ma za dużo tutaj tej rzeczy. No i tutaj mamy Lenki pokój. Jezu, no. Widzicie to? Widzicie? Lary pokój. Więc no, nie jest najgorzej ten dom, ale myślę, że zacznijmy od samej góry. Więc my się widzimy, jak już będę to ozdabiać. Hejka, już ozdabiamy, więc no. Na pewno wywalimy te, bo nie. A one na razie sobie będziemy ozdabiać dom na lato, będzie. No i ja od razu wprowadzam vlogmasy mojej rodzinki. To wiecie, tutaj na razie trzeba, bo rośliny umrą, więc tego nie. No i ufak. Ten dywanik chciałabym, żeby został, ale no sorry, nie. Ta walizka chyba zostaje, nie wiem. Tego szukam bardzo długo, ale sorry, znajdzie się jeszcze raz. Ale ja nie chcę. Dobra. Mam pewien pomysł, co tu będzie. Od razu pokażę wam.
Oczywiście mam, żeby nie było, że nie mam. Mam. Klikam sobie tu, mam. Mam, naprawdę mam ozdoby, więc możemy się mocno zabawić. Oczywiście jeszcze na pocztę pójdziemy. Wszystko jeszcze znajdziemy. Wszystko jeszcze, mamy jeszcze czas. Dobra. Lecimy. Myślę, że tu... Uwaga, patrzcie tu. Tu wydaje mi się, że ja kiedyś miałam takie... Coś takiego, co wisiało. Takie... O, tu jest. Widzicie? Coś takiego. O, i ja nie wiem, czy tego tu będzie. To bardzo ładnie wygląda. I wydaje mi się, że dodam jeszcze te bombeczki. Więc no. Yeah. Powiedzmy. Linijką nawet przymierzałam. Na oko to zrobiłam. Nie? Szukamy może jakiejś świątecznej, jakiegoś świątecznego badylka, nie? O, kaktus! Ja lubię kaktusy, jak mam tutaj w domku w Toca Boca. To nawet jest kreatywne, więc to bierzemy oczywiście. Dobra, windę tu nic nie będziemy robić moim zdaniem. Nie. Pokój rodziców. Kasujemy te wszystkie świeczki, co ja na te świeczki, bo naprawdę one mnie już tak wkurzają. Nie, szafy nie wyrzucamy. Nie, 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 nie. Bo sami zobaczcie, jaka to jest zawartość. Ja nie chcę tego stracić. Dobra, tutaj to może zostać. Raczej ten obrazek nie. Nie wiecie, to w ogóle mi się tu nie podoba. To za dużo rzeczy. Bo ja jeszcze, wiecie, dawno nie grałam w Toca Boca. Dosłownie dawno, dawno, dawno. Miałam wywalić ten list. To coś jak... Boże. Patrzcie, ile ja tu mam figurek. Sorry. Ale naprawdę ja nie będę tego miała. Nawet nie mam gdzie pomieścić. O Boże, część tych rzeczy musimy wywalić. Tu rebusie będą, wiecie, tego typu rzeczy. Troszkę te pędzelki musimy poprawić. Nie, popatrzcie. Tragedia. Aha. Kurde, chcę pędzelek! Ja chcę pędzelek. O, dobra. Okej. Teraz to, pomadelki. Git. Stawiamy sobie tu.
Okej, mamy to ogarnione i jeszcze tutaj coś. Wiecie, my najpierw zrobiłabym coś takiego, że oczyścimy ten dom tych poprzednich. Bo ja chcę się na razie tylko zrobić, to znaczy chcę. Tylko musimy najpierw to, wiecie, wysprzątać. O Boże, już nawet nie minęło 5 minut od tego ozdabiania, a jednak może, ale no. No, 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 no. Dobra, tą lampę git, kwiatek zostanie. To obowiązkowo. Kurde. O nie, kurczaczki. Żeby nie było, że chciałam powiedzieć kurę przez W. Nie. Po prostu tak się wkurzyłam. O, jak dobrze, bo myślałam, że wyrzuciłam te kosmetyczki. Nie, ciebie już nie chcę wywalić. Jezus Maria. Nie. Nie! Potrzebowałam 10 minut, żeby się uspokoić. Tylko nadal jestem na siebie zła. Przed chwilą dosłownie mówiłam, że ja nie chcę tego wywalić, a wywaliłam. Jestem zła. No kurde, no wywal się, no. Aha, tego nie można. XD. Tutaj jest trudno. Dobra, tu myślę, że już mamy wszystko ok. Te kwiatki są ładne. Dobra, postawimy je tu. Nie. O Boże, przestraszyłam się. Nie, ona ma tutaj mało miejsca. No! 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 To nie. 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 Nie, nie. Nie. Wiecie, nie chcę tego bobasa też wywalić. Nie, czy lus, czy losek, czy lu... Widzicie? Ja i moje umiejętności umienia się wysłowić. Nigdy nie umiem, nigdy się chyba nie nauczę wysławiać, ale okej. Tak szczerze, część rzeczy stąd wywalam. Zostaje tylko... Baby, pójdź tu, dobra? No nie chcę cię wywalić. Cały pokój wyróżany. Wyrzucamy. O, to weźmiemy. Yeah. Dobra, to ozdóbki, gdzie to było? Tu, tu, tu. Skasowali, a nie, dobra. <laughs> Jakaś taka mini ładna sta. Wiem, że to jest taka różowa, ale no różowa choinka, no błagam. Się kocham różowy, tak? To jest na drugim miejscu moje ulubione. No nie, choinka standardowo musi być czerwona. Standardowo zielona, tak. To miałam na myśli. Dobra, ja znajdę akcesoria, troszkę tu ozdobię i wam przedstawię. Nie będę wam gawędzić pod gardłem i ciągle mówić. Hi, bestie, dobra, ogarnęłam coś takiego. Nie wiem, czy to jest git, czy nie, ale mi się podoba w miarę. Więc no. Dajcie znaka, czy wam się podoba, więc no.